Ej, mogę zrobić jeden od z Minecraft więzienie w sensie tym, żeby pośmieszkować? Spoko, go ahead, ale wspomnij o tym, że na moim kanale już tego nie będzie i ogólnie kończę z.
Mam nadzieję, że wszyscy więźniowie śpią.
Nie chcę misia.
Co was boli?
Nie, nie, nie chcę misia! Nie chcę misia! Aaaa!
Za to wiem, co chcesz. Dawkę bólu.
Ej!
Do, do, dobrze. A więc e, skoro nie śpicie, to wyłaźcie, małe gnojarze, idziecie na podwórko.
O, dziękuję.
Idźcie tam. Idźcie tam. Bo was zabiję. Idźcie tam. Idźcie tam, bo was zabiję. Dobrze. Ustawcie się pod murem. Pod murem. Pod murem. Pod murem. Pod tamtym murem. Tam. Tam się ustawcie. Dobrze, a więc witam was e, w tym e, przecudownym roku. E, Dobrze, rozumiem. <laughs>
Dobra, sto...
Dobrze. Panie, ale proszę nie strać na pana Denisa.
Proszę pana, ja znajomy mam. Torturuję mnie, bo znajomy mam.
To więzienie, no wie pan, no jak raz już upadnie mydełko, to przesrane przez całe więzienie.
Do tego idę do kąta i zjem sobie sobie samotnie.
Dobrze, to niech pan tam siedzi. E, a więc dzisiaj chciałem e, e, wam się przedstawić, ponieważ będę waszym nowym e, opiekunem.
Jestem stary.
E, będę o was dbał. E, a więc dobrze. E, czy chcecie może mi powiedzieć, za co trafiliście do więzienia?
Yy, nie pamiętam.
A może, a teraz już pan pamięta?
Nie! Nie!
To proszę stanąć pod murem i nie dyskutować. Dobrze. E, e, a gdzie jest, a gdzie jest czwarty?
Chwilka.
<laughs>
Okej.
Co ty masz? Ty, co ty masz, co ty masz w ręce?
Dobrze, y, y, dobrze, to w takim układzie. Y, to wam przedstawię wam, za co jesteście w więzieniu, skoro nie pamiętacie.
Dobrze.
Pan Ale, pan Ale tysiąc siedem, czyli y, najgroź, najmniej groźny, <laughs> został, został, e, do, został dodany do e, grupy więzienie za kradzież niemowlaków.
Dobrze.
Więc przywitajcie się z panem Ale.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeszcze raz.
Ale
Wszyscy razem proszę się przywitać. Trzy, cztery. Dzień dobry. Dobrze, teraz...
Proszę pana, proszę pana, e, torturują.
Panie, panie ci Michalo, panie ci Michalo, e, panie ci Michalo, panie,
Proszę pana, torturują mnie w więzieniu.
Nie!
panie ci, panie ci Michalo.
Proszę pana, torturują mnie! Jestem w więzieniu, dlaczego?
Pomoc.
Proszę pana, a, e,
W, idź tam.
Nie!
proszę pana.
Dlaczego?
Dobra, idźcie tam i, i już nie, nie róbcie żadnych złych rzeczy. O, widzę, że, widzę, że już uciekacie z więzienia, a poczekajcie chwilę, dobra?
Nie, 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 spokojnie.
Poczekajcie chwilę, proszę was.
Speedrun dwa. Nie!
Dobra, już nie uciekniecie.
Nie, pomocy! Ej, bo ja utknąłem tutaj, pomocy.
To za karę. Dobrze, teraz, te, teraz drugi najmniej groźny, czyli Chibihalo. Napadł na sklep zoologiczny z, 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 z bronią w ręku z, w stroju sześćdziesiąt dziewięć. Przywitajmy się z nim. Trzy, cztery. Dzień dobry!
Dziękuję.
Czuj się popularny.
Od kiedy? Ale pan strażnik jest agresywny.
Dobrze, teraz, teraz drugi najbez, najniebezpieczniejszy w więzieniu, pan Pingwin.
Czemu pan...
Zjadł cukier przed obiadem.
O nie.
Ciągle chyba bardziej, ale...
Przywitajmy się z nim. Dzień dobry!
Dobry!
Teraz najniebezpieczniejszy. Pan Denys powiedział do pieska niedobry.
O nie.
O nie.
Przy... Z nim się nie przywitamy, bo był tak bardzo zły.
Mm. Dobra,
P- op- proszę go opluć.
Dobra, jego pluję. A psu! A psu, przepraszam, no.
Ale, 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 ale. Od kiedy...
Dobrze, panie, ale proszę oddać kość szansa.
Od, od,
Mm.
od, od,
Oddawaj.
Daj mi chwilę. A jak ja nie chcę?
To nie używaj jej. Oddaj to, oddaj to, oddaj to.
A ja nic nie mam, ja nic nie mam.
O, oddaj to.
Nie mam!
Dobra, mam.
Tylko to, mogę to pokazać.
Dobra.
Walę cię kamieniem.
Teraz posłuchaj. Panie Pingwin, ja rozumiem, że pan y, musi nadrabiać swoim A D H D, ale to już przesada. Dobrze. Y, posłuchajcie, oprowadzę was po naszym pięknym więzieniu. Proszę za mną.
O nie.
Ale, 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 ale.
<laughs> Stosunki seksualne.
Proszę pana, widzi pan jaki jestem bi?
Ale miałeś oddać kość Sansa.
No, dałem.
A czemu pan...
Odsuńcie się, odsuńcie się.
Brawo.
Pan ale nie będzie zwiedzał z nami. Odsuńcie się, odsuń się.
Nie! O, i, i Maniek.
Będziecie się spowiadać, chodźcie. Dobrze, a poczekajcie tutaj.
A co to o luksusowa cela?
Poczekajcie tutaj. Poczekajcie tutaj. Pingwin, pingwin, poczekaj tam, poczekaj tam. A gdzie jest, gdzie jest B G Parówka?
W drugim bloku.
Ten klaun bije.
Gdzie jest B G Parówka, pytam się. B G Parówka, wracaj tu.
Boję się klaunów.
B G Parówka.
Boję się klaunów.
B G Parówka, masz tu wrócić.
Nie mogę. Zablokował e, pan mi drogę.
Ja, ja panu nie zap...
Albo tam.
Ale to, to, to nie ja.
A no to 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 nie przejdę.
B G Parówka, co pan od Janie Pawla?
Co?
Zapraszam.
O.
Chodźcie tu, chodźcie tu na stołówkę. Siadaj.
No!
Cimichalo, znaczy więźniu Cimichalo, proszę do nas przyjść. Więźniu, więźniu sześćdziesiąty dziewiąty, proszę do nas przyjść.
Pomocy.
Już wiem.
Proszę, proszę usiąść na stołówce i się nie bić.
On bije. On gwałci!
Ej, uspokójcie się, bo zaraz pójdziecie do, na tortury.
Siadajcie tu, siadajcie tu i siedźcie. Jeżeli usłyszę chociaż... Jeżeli... Te, uwierz mi, to nie są takie przyjemne tortury, które lubisz. Jeżeli usłyszę chociaż jedno walnięcie, przyjdę i pójdziemy na tortury.
Okej. Ale, ale mnie walnął, ale...
Kuchnia się pali!
Ale mnie walnął.
Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej.
Pani, on, proszę pana, oni się walą nawzajem.
Idźcie, proszę iść. Ale, ale masz tu usunąć.
Oni walą razem.
Panie, ale jeżeli pan, jeżeli pan nie przestanie, zaraz pan zademonstruje, jak się używa pokoju tortur.
A może torturować taka pani w stroju króliczka?
Tak, w pielęgniarki też jest. Dobrze, proszę iść. Proszę iść dalej.
A to ja proszę tortury.
Dobrze, zaraz pan przetestuje. Pro, proszę, zaraz dojdziemy do pokoju tortur. Idziemy, chodźcie.
Ja chętnie tam wejdę.
Panie, ale tysiąc siedem, chce pan przetestować również? Proszę przyjść tutaj. Dobrze, idziemy dalej, idziemy dalej.
Biedaku.
A tu nic nie ma, idziemy, wracamy tutaj.
Ej, bo ryby,
Ktoś tam kloka.
Proszę pana, tutaj,
O, patrzcie, a tu jest tak zwane wyjście z więzienia.
Dobrze, okej. Nie!
O, jak się czujesz, jak się czujesz, gdy uciekłeś z więzienia?
Ehm, bardzo fajne uczucie.
Dobrze, wracasz, wracajcie. Rozkazuję wam wracać. Wracaj. Wracaj. Wracajcie tam.
Nie.
Brada, we can build dig together.
No.
Dobra. Dobra, chodźcie, bo ja już wiem, gdzie jest pokój tortur. Zapraszam.
O nie.
O, ja jestem pierwszy.
Dobrze.
Zapraszam, zapraszam.
Jestem pierwszy.
O nie.
Ale jak miło, ale jestem pierwszy.
Nie, nie tutaj.
Muszę tylko przetestować, dajcie mi chwilę.
Jestem pierwszy.
O nie.
Jak miło. Od razu jestem szczęśliwy. Zabijam to, ale
To, to, jest, to są tortury.
Co teraz?
Nie, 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 nie.
<laughs> Zaraz, proszę poczekać, tylko zmienię e, tryb gry na, na cheaty.
Ty jeszcze raz?
Dobra, patrzcie, co się dzieje z niewdzięcznikami. To pani króliczek.
Pani króliczek.
Słaba jakaś.
Słaba, tak?
Przypadkiem moja mama?
Popatrz, masz więcej.
Przesuń się! Ty śmierdziel... Wyśmierdziel życie.
Ale
I teraz...
Powiem panu, pan słaby policjant. Na to, co kiedyś przeżyłem przez dwadzieścia moich zmarnowanych lat życiu.
A pan kiedyś był policjantem?
E, tak, e, dwa dni. Niestety oblali mnie za to, że byłem gejem.
I pewnie dlatego, że pan był też czarny.
No też, to ma pan ma rację.
Dało się domyśleć. O, chcecie? Dobra.
Nie, nie, nie.
Od teraz to jest strefa skażona.
Jano, uciekajmy lepiej. Ej, a my, a, e, e, to ja, a, a gdzie jest łazienka, bo muszę się załatwić.
Dobrze, już chwila. Dobrze, strefa skażona odkażona, znaczy... E, o, <laughs> e, znaczy e, uznajmy, że tak jest. Dobrze, idziemy dalej. Chodźcie, pieski.
Dlaczego nas pan nazywa psami?
Ale co ty od Janie Pawlasz?
Ja nie.
Ale czemu wyzwałeś panią Króliczek?
Nie, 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 nie zabijaj mnie!
<laughs>
Nie! Wow! Dlaczego mnie zabiłeś?
A tak, a tak, a tak, no, tak po prostu.
Dlaczego pan mnie zabił?
Dobrze.
Ej, proszę pana, proszę pana, proszę pana, panie
Pan jest nie.
O, o, prawda, tu jest Deniska, przywitaj.
władzo.
O, tak.
Czemu jest taki łysy?
To jest ona.
Nie.
Czemu ona jest łysa?
Gdzie jest D? Gdzie jest D?
No to, to jest, to jest dziewczyna Denisa, to jest Deniska.
Aha.
Ej, panie władzo, pana tak lubię, że walnę pana...
Przez te oczy, te oczy zielone, oszalałem.
Jak tam... Jak, jak tam Magda?
Jak ta blamka.
Co to jest?
O nie, nie, nie!
Dobrze. A co co jest?
Ej, proszę pana, proszę pana, moje F P S-y tego nie wytrzymają.
O czym mówimy? Moje też, więc idziemy dalej. Proszę pana, bo mi się drzwi nie chcą otworzyć.
A proszę pana, ja pana tak lubię, że... Ej, proszę pana, proszę pana... O kurde.
E...
O kurde, killa.
E, przepraszam, e, chyba ktoś zepsuł serwer. Znaczy, ser, znaczy więzienie.
Bardzo.
Dobrze, co wam mogę jeszcze pokazać? Mogę wam jeszcze pokazać.
Proszę pana.
Chodźcie.
Ja, e,
O Jezu,
Mam jeszcze pomysł, chodźcie, pokażę wam.
ale pan jest jeszcze u mnie na stołówce.
o mój Boże.
A, a ja u siebie już nie jestem na stołówce, widzisz.
Nie, ale mnie laguje. Moje F P S to...
Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, chodźcie, chodźcie pieski.
Ale gdzie?
Ale gdzie?
Bo tu jesteś w miejscu ciągle.
No, no tu.
No, no jestem tutaj więzieniu.
Ale ja panu powiem, pan te więzienie jakoś źle zbudował.
Nie, ma, myślę, że to przez jednego z uczestników y, y, uczestni, uczestników więzienia y, y, tak się dzieje.
Tak. Ale, ale
Może to być, ale chyba ja mam downa też. Może dlatego.
Dobra, chodźcie, chodźcie pieski, chodźcie pieski.
Nie mogę biegać, zajebiście.
Umarł, co jest?
Uuuu, brzydko.
Się zabić.
Generating warning? O co tu chodzi?
Ja, ja idę się zamknąć w izolatce.
Nie mogę siedzieć ona.
O, jego downa.
E, proszę państwa, chyba e, przyszedł czas na e, masową egzekucję.
A mogę się pożegnać?
Egze. Co?
A, a mogę się...
Ej, powiedziałem, że czas na masową egzekucję, a nagle mi wyskoczyło powiadomienie, że nie mam uprawnień, że nie mam uprawnień do korzystania z tego polecenia.
Hmm, zagowało mi to tak.
Nieprawda.
Dobra, e, masowa egzekucja rozpocznie się za trzy, dwa, jeden.
Dlaczego opuściłeś?
Masowa egzekucja śmiertelna.
Dlaczego ja nic nie mogę zrobić? Dlaczego? O, nareszcie mi teraz ten.
Powrót po reklamach. Dobra, e, przerwa okazała się daremna, ponieważ i tak e, e, teraz e, więzienie zostało oficjalnie zamknięte. Dzie- cieszcie się, dzieci, od teraz spotykamy się na e-więzieniu. E, <laughs> przygotujcie, przygotujcie swoje komputery. Chyba że nie macie. Będziemy się spotykać od teraz na serwerze Discord o nazwie Więzienie.
Okej.
A więc tak, yy, przygotujcie się na e-więzienie.
Proszę pana, bo ale Bo ale chuj go zabija.
Niestety nie mogę nic poradzić, ponieważ yy, nie ma, nie mogę dołączyć do tak zwanego więzienia.
Ja nie.
Więc niestety jesteście zdani na łaskę Pana Boga.
Nie zostawił się to.
Proszę, śmieci, ja.
Dobrze, a więc yy, to chyba jest koniec. Chyba, chyba że za, jakoś wymyślimy e-więzienie. <laughs> Moglibyśmy zrobić e-więzienie i chyba mam już zamysł, jak zrobimy e-więzienie. I to by był dobry pomysł, ale to zobaczymy. A więc jak na razie przygotujcie się na to, że to jest koniec więzienia. Koniec! A teraz dzieci, pożegnajcie się. Trzy, cztery, do widzenia! Jeszcze raz, bo tylko ale ci Michale się próbowali pożegnać. Jeszcze raz. Trzy, cztery. Do widzenia!